Siema! Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Space Simulator, czyli nowy symulator, który w sumie prezentuje się całkiem, całkiem nieźle. Zaraz go sobie przetestujemy, bo ja strasznie lubię testować te symulatorki, wy też lubicie, jak je testuję. A jeżeli chcecie więcej symulatorków fajnych, cudownych, wspaniałych, albo jakichś dupy, jak trafimy zły symulator, zostawcie łapkę, komentarz oraz suba, no a ja będę wam tutaj pokazywał. Czemu możemy przejść? Nie, nie możemy jeszcze przejść na kolejną planetę, bo tutaj ogólnie będziemy podróżować pomiędzy planetami, ale najpierw musimy troszeczkę kasy zebrać. I tutaj mamy NPC, to zobaczcie, to jest taki gnój. Możemy go ściachać. Chodź tu. <laughs> I klepiemy jakiegoś typa i wpadają nam gemy, które później sprzedajemy. Możemy też strzelać z tego, co widzę. Także jest mega kozacko, bo tutaj widzę, gemy lecą od razu. Kurde, o to chodzi. A new boss rush event. Ja nie wiem, co to jest rush event, coś tam noob. Ja nie chcę, żeby on podlazł. O nie, to się ładuje, trzeba go... Dobra, udało się. Tutaj coraz lepsi są, słuchajcie. Weźmiemy sobie jeszcze jedną typeczka. Tutaj... Okej. No, ale nie bij mnie! Ty mnie nie możesz bić! Nie! No i padłem. Ale dobra, to w sumie git, bo teraz pójdziemy i tak na sella, bo mieliśmy to sprzedać. I w shopie możemy sobie upgrade'ować rzeczy. Za 40 możemy kupić lepszą maczetę, która ma 12 damage'a. To ja poproszę. Dziękuję. A spluwy też możemy, ale dobra, spluwy nie chcę, spluwy nie chcę na razie. O, patrzcie, mam miecz świetlny! <laughs> Mam miecz świetlny! Ej, strasznie mi się podoba! Ojejku, jak mi się to podoba. Ej, podoba mi się ten tryb. Dobra, trzeba to w takim razie, kurde, stryhardować troszeczkę, bo chyba jakaś seryjka się szykuje, jeżeli to będzie dobre. Na razie jest mega... O kurde! Jak mi wywaliło! Nie, ja padnę! A, taktyka, dobra. Dobra, mamy fulla, więc idziemy sprzedać, mamy 40. Jak możemy powiększyć miejsce w plecaku? A, Infinity Baga możemy kupić, spoko. Jak wygląda nasz item shop? Mamy looting razy 2, mamy życie razy 2, mamy damage razy 2, mamy faster sword, kredyty razy 2. Możemy same kredyty też kupić. 1250, a kupmy sobie 1250 kredytów za 95 robuxów, tak żeby wesprzeć tryb na start. You have enough? O, mogę na kolejną planetę. Nie, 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 nie. Ja wolę sobie kupić na razie jakiś ekwipunek lepszy, na przykład taki miecz. Nie, no dobra, nie taki. Nie kupujemy wszystko? Nie, zwiększę sobie capacity trochę. Weźmy sobie raz, dwa, trzy. I tak do tysiaka bym sobie zjechał. Dobra, tyle. I weźmy sobie teraz, kupmy taki miecz, taki, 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 taki i taki, i jeszcze taki, a za jeszcze sobie kupimy pistolety. Tak, taki, taki, taki i jeszcze taki. Dobra, i teraz, a tarczę jeszcze mogliśmy. Kurde, nie wiedziałem, że jest jakaś tarcza. Moja wina, patrzcie, jaki teraz mam miecz. No i o to chodzi, słuchajcie, pomału do celu. Zobaczmy, jak teraz tłuczymy. Uuuu, dobra, to było szybciutkie. Halo, siemano, ziomuś. Myk, myk, dostajesz wpierdziel totalny, ziomuś, naprawdę. No to w plecach się klepie. Jak tymi plecami klepa? Beczki tu można Skrzynki też? Skrzynki też! Utalat, ja nie wiedziałem, ej, to jak gdybym wiedział, to bym tak szybciej robił. A ty uciekasz. Tu myk w play. <laughs> Ale to jest świetny typ.
Myk, myk. Dobra, nie, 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 nie. Ty jesteś hamem, ty jesteś hamem, agresorem. Dobra, sprzedajemy. W takim razie dziękuję pięknie. Ej, czy możemy kupić kolejny bag? Czy ile kosztuje kolejny bag? 90 kosztuje, kurde. Drogie. I pety są! Ile kosztuje? 75. Stać mnie! Kupujemy! Wzium! Dawaj peta! Dawaj peta, to jest Pet Simulator. I mamy króliczka, na którego było 24% szans. Także no. Szkoda, ale jak co on daje? 1,04. No to dobra, to słabiutki daje multiplayer. Ale my teraz wchodzimy, myk, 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 myk. O to chodzi, kurde. Ale potężnie. Kiedy mi się rank zwiększy, ciekawe. Beczkę rozwalmy. Dobra, giga mocno już jest giga mocno, słuchajcie. Pójdziemy sobie dalej, bo tutaj gdzieś miał być boss, z tego co wiem. Gdzie jest pan boss? Siemano. O Jezu, jakim ty jesteś koksem. O nie, nie, to są jakieś koksy. Dobra. Nie, no nie, ile mu zostało? Już byłem przygotowany, że dam radę. Jakie masz questy dla mnie? Jesteś micz i możesz mi dać questy, spoko, to daj mi questa. 4, coś tam, dobra, to chyba te. Raz. Dwa. <laughs> No, trzy. I jeszcze jeden. Siemano. Okej, it seems like your backpack is full. A, dobra, to muszę sprzedać. I teraz, czy zrobiłem questa? Halo, czy zrobiłem questa? Nie, nie zrobiłem questa. <laughs> Nie wiem, o co chodzi w tym questie. Ale dobra, czy możemy kupić sobie już teraz? Możemy sobie ten lepszy backpack kupić. Nie, za 90, kurde. Ale możemy otworzyć jeszcze jednego peta. Nie, 75 kosztowało, ja mam 73, ale pech. No, myk, myk. No, halo. Jeszcze tutaj jednego. Dobra, i teraz sobie sellnijmy. I teraz sobie kupmy peciszka nowego. Peciszku! Siemano, otwórz się, skip. I dostaliśmy Foxa, czyli kolejnego commona, takiego samego jak ten poprzedni, <laughs> więc szkoda trochę. Ale no tak wygląda życie, słuchajcie, nic nie zrobię. Idę na tego bossa, chcę spróbować uklepać bossa. Będę w niego strzelał po prostu. <laughs> O, ty fajnie się tyle. Ej, czekajcie, bo ten gnój ma mało HP, właśnie. Halo, panie bossie, panie bossie. Gdzie jest pan boss? Tutaj jest boss. Myk 100 dostajemy za takiego bossa. Okej, gin, no gin! Okej, dobra, mam fulla. Boss za minutę będzie. Dobra, to sobie przez ten czas, tą minutę pójdziemy do shopu i kupimy sobie tą tarczę, bo ja nie wiem, co ona daje. A, dodatkowe zdrowie, okej, czyli mamy dodatkowe zdrowie po prostu. Okej, dobra, to jest w sumie mądre. To jest w sumie bardzo nawet mądre, ale podoba mi się ten tryb. Chciałem przejść tę kolejną mapę, tylko kurde, pewnie będę musiał uklepać tego. Bosisława. Ale pewnie sam go nie da się uklepać samemu, co ja? I pewnie będę potrzebował jakiejś ekipy. O nie, to jest łucznik! Spadaj! No co za frajer! Jak mnie tutaj rozwalił? No i się wkurzyłem. Co ty po mi zrobił w ogóle? Dobra, czego z góry?
Jest! <laughs> Z góry trzeba atakować. Dobra, rozwalmy to. O, o, o! No i mnie rozwalił, no co? 111 gemów, dziękuję. To był tajny trik tak naprawdę, nikt mnie nie rozwalił, słuchajcie. Kupmy sobie tutaj w takim razie kolejnego peciczka, może się uda? No nie udało się. Uncommon! To udało się! Czekajcie, 106, tak! Unequip, equip, dobra, no w sensie nie ma sensu chyba <laughs> totalnie tych petów kupować na razie. Jestem zbyt słabiutki. Dobra, rozwalajmy tego, rozwalajmy tą beczkę, tutaj myk, myk, przydałby się Infinity Backpack, kurde. Kurde, może jak będzie dużo łapek, będziecie chcieli serię, to walimy tutaj tryhard totalny przez wszystkie planety. Tylko najpierw tego bossa bym chciał spróbować. No kurde, strasznie bym chciał bossa rozwalić. To było kozackie bardzo. Ej, podoba mi się ten tryb, jest strasznie fajny, tylko... Gin! Dobra, salamy. I potrzebujemy kupić sobie większy plecak na pewno. Myk, myk, myk. Kup. O, i potem będzie już taki ładny. Kurde, świeżo, całkiem świeżo, słuchajcie. PvP event is happening, you have 20 seconds to join. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, ja chcę iść na bossa. Ja chcę iść na bossa. Zostawcie mnie, nie bijcie mnie, tylko ja chcę iść na bossa. Czajcie bazę. Ja chcę bossa. Boss, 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 boss. Okej. Myk, tutaj... O, jakaś skrzynka jest. Skrzynkę rozwalmy. Skrzynka się zawsze przyda, słuchajcie. Zawsze ten dropik się przyda. Myk, 40 gemów. No i jest bossik, słuchajcie, jest bossik, także wchodzi... A 100 kredytów trzeba za wejście dać! Co jest? No i mnie rozwalił tej łucznik, to tak się nie robi. Co za cham. <laughs> Rozwalający. Dobra, musimy sobie sfarmić troszkę kaski w takim razie. Myk, doskok do tego. Myk, myk. Myk, dobra. Tutaj beczułki mamy jakieś. To tutaj też rozwalmy sobie, bo to jest zawsze 8 gemów w zapasie. Myk. Te beczułki są super. W sensie w ogóle ten tryb jest mega, mega fajnie zrobiony. Podoba mi się. Dobra, myk. Dostajesz w pierdzielondo. I rozwalamy tutaj skrzynkę. Już mamy fulla, więc jeszcze rozwalamy jednego ziomka tak for fun. I sprzedajemy, mamy 160 kasy. Ile kosztował nowy miecz? 190, jakie to jest drogie. Zobaczmy sobie w takim razie ten backpack 110, dobra, kupmy. Kolejny będzie pewnie kosztował w Holender kasiory. Ale to uzbieramy spokojnie, nie ma co się przejmować. Czyli hard mode się włączył, także napierniczamy tutaj. I myk, gemy zdobywane. Tutaj jakiś kozak, dawaj kozaku. Myk, po playach. I bierzemy kolejnego. Ej, tutaj jest, to jest taki prawdziwy kozak. Siemano, dzięki za twoje dary. Okej, klepiemy się, dawaj mordo. Okej, dziękuję. Łatwiutko, tak zwane. Tutaj są te takie OP skrzynie, zobaczcie, są te OP skrzynie. O, ale miałem za mało miejsca. <laughs> Czy mogę lepszy plecak? Mogę! Ej, te plecaki się najbardziej opłaca, w sensie, no najlepiej mieć Infinity, co nie? Okej. Mek, mek. Jeszcze tutaj skrzynkę mamy. Okej, dobra, tryhard mode odpalony, patrzcie. Myk, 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 myk. Myk, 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 myk. Wszystko rozwalamy. Myk, tutaj chłopa też po playach. Dobra, giniesz. Dzięki za kasiorę. Jeszcze ciebie.
Jeszcze ciebie, chociaż tego shielda by się też przydało zrobić. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Z jakimś ziomalem to biłem. Teraz 142, czy stać mnie na kolejny plecak? 160. <gasps> Jakie drogie te plecaki. Dobra, rozwalmy to. Już mnie stać? Nie, jeszcze mi brakuje, czekajcie. Myk. A zbierzmy może tysiaka po prostu i pójdźmy na kolejną planetę. To będzie kozackie. Patrzcie. <laughs> No ale najlepiej by się opłacało, jakbym miał jakiś mega dobry plecak, bo taki... <gasps> Ale to jest różowy! Różowy plecak jest zawsze OP. No zobaczcie, teraz mam... A nie, nie mam. No nie, myślę, że miał różowy plecak na plecach. Zapomniałem, że tych plecaków nie widać, ale jestem burakiem. Dobra, trzeba teraz zebrać szybko, więc lecimy tutaj. Rozwalamy jakiegoś giganobusa i rozwalamy obok niego skrzynki, bo te skrzynki są OP. Także rozwalamy sobie skrzynkę, skrzynkę. Lecimy tutaj i mamy kolejną skrzynkę. I te skrzynki są mega OP. Dobra, teraz ciebie, górolu. Górala rozwaliliśmy, widzieliście. Bardzo łatwiutko. Dobra, trzeba kolejne skrzynki zdobyć. Gdzie są kolejne skrzynki? Halo, gdzie wy macie? O, macie to OP. Ale Max, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, i teraz już mamy... You completed a quest. Jakiego questa skończyłem? Co? Dobra, zaraz pójdziemy odebrać nagrodę w takim razie. Dobra, sellnijmy. I teraz musimy jeszcze odebrać nagrodę. You completed a quest, here's your reward, enjoy. I... O kurde, dostałem, naprawdę! Utala, ej, to sobie jakiś upgrade'ik tutaj walimy. 190 na to. I jeszcze tarcz sobie kupimy za 50, za 60 nas nie stać już. Ale to nic, bo rozwalimy te dwie skrzynie i nas będzie stać. No właśnie, gdzie jest sell? Sell? Myk i stać nas na lepszą tarczę. Gdzie jest? Tu. O, 80 zdrowia dodatkowe. Dobra, ej, teraz to już na chillku. Jakimi my jesteśmy koksami już w ogóle. One shotcik tutaj, do widzenia państwu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Tak to się robi. <laughs> Nie no, trzeba tej tryharda odpalić, ale strasznie fajny typ, ja nie mogę. Nie wiedziałem, że takie dobre tryby jeszcze są niezwiedzone. To jest jakiś nowy symulator. Ale nie wiedziałem, że taki dobry aż będzie. Aż mnie to zdziwiło, tak for real. Naprawdę jest całkiem niezły ten tryb. No i chciałeś mi sksuć, widzisz, a ja sobie sam dałem radę rozwalić. Mek, tutaj skok i tutaj patrz, ile pieniędzy jest. Ile pieniędzy. No i o to chodzi, tyle kasiorki to ja lubię przyjmować. Mek, tutaj dobra, ciebie klepiemy i koniec, mamy full miejsca. Selamy, 198, czy stać mnie na kolejny plecak, naprawdę? Czekajcie, 230, nie stać mnie, ale mamy tutaj kaskę, plus mamy tutaj jeszcze skrzynki dwie na raz. I jeszcze coś byśmy... O, tu jest jeszcze kaski więcej, no spójrzcie, 230, no to na chillku teraz już mamy 230. Pff, łatwiutko, kupujemy kolejny plecaczek. Luksusowy jakiś, co mi się podoba, ja lubię luksusowe plecaki mieć na plecach. Dobra, dostajesz tutaj myk. O, na łbie mu stanąłem! Jakie to było ninjowskie! O to chodzi, trzeba być ninją. Myk, skok! Dawaj tutaj, po playach, skok kolejny do beczki. Teraz beczkę rozwalamy. No ale tego bossa to chyba nie damy rady, musiałbym 100 kasy zebrać. Dobra, ej, to zbierzmy w sumie 100 kasy.
I wydajmy ją na bossa. Spróbujemy go na full tryhard zrobić, ale tak serio, taki tryhard totalny, co ja taki spoceniec będę. Dobra, rozwalmy tego gościa. Okej, i teraz rozwalmy jeszcze tą skrzynię, bo ona daje mega dużo. Te skrzynie dają, no właśnie, 40 gemów. One są mega OP. Dobra, teraz tutaj doskok, jeszcze tą beczkę rozwalimy. Tutaj mamy kolejną skrzynkę, tutaj mamy kolejną beczkę i tutaj ostatnia. Myk, selamy. I skończyłem questa jeszcze, no to mamy jeszcze więcej kasy. Dawaj, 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 dawaj. 305, czyli 200 mogę wydać. Wydajmy sobie 200 na HP. Raz i dwa. I mamy 145, dobra. I teraz spoko, destroy coś tam, barrelsy, spoko. Ja na razie lecę na bossa. <gasps> O, ale to było ninjowskie, to było totalnie, ja jestem totalnym koksem. Nie, no dobra, łapkę zostaw, ziomuś, proszę cię. To było zbyt OP. Dobra, lecimy teraz na tego bossa. Siemano, bossie, wchodzimy za stówę. I tutaj jest boss. A gdzie, czemu ja go nie mogę rozwalić? No jak go rozwalić? Jak cię rozwalić? Halo, siemano. Czy mogę ci się z tobą nawalać? Halo? Halo, bossie. A new boss rush event is happening. You have 20 seconds to join. Boss rush? Dobra, ale ja zapłaciłem już stówę, no! Dobra, ja mu nic nie biję chyba. Dobra, dołączę tego boss rusha, zobaczymy. Ja mu nic, to zobaczcie, ja mu nic nie robię. Ja nawet nie ma HP. No co to było? Dobra, boss rush, dawajcie. Lecimy, ekipa, lecimy. Tak to robi ekipa, dawajcie. Rozwalamy bossa. Gdzie jest boss? O, tam jest! Strzelać go! Strzelać! Dobra, i czemu to było tyle damage'a? Co jest? Chyba że ja tyle... Nie, dobra, ja tyle nie zadaję. Dobra, rozwaliliśmy, brawo my. <laughs> 8 kredytów, dziękuję. No to niezłe 8 kredytów, dobra. No ja mam 15 zadałem. No i mnie zabił, no i koniec? Ja już odpadam? Tak, ja już odpadłem! Straciłem 100 plus... No nie, no dobra, musimy to odrobić szybko. Musimy zebrać setę. Szybko, gdzie jest moja seta? Hop, hop. No nie, no straciłem 100 kasy, wiecie jak mi to boli? Dobra, zbieramy 40 teraz, 40 kaski potrzebujemy, 40 diamentów. 40 diamentów i mamy to, słuchajcie, nawet mniej. Okej, nie, wyjdźmy stąd. 83, dobra, stać mnie już. Sell? Dobra, biegniemy na tego bossa jeszcze raz. Nie, ja nie odpuszczam, ja nie wiem, co tam się robiło, ale będę go klepał, dopóki nie padnie. Ale się wkurzyłem! Ja nie mogę! No jak mogli mi zabrać ten boss aż do dupy, ale samemu będzie lepiej. Zobaczycie. Dobra, jump, jump, wejdźmy tu. Nie, nie bij mnie, chłopie. Okej, myk, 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 boss rush. No i nie mogę już wejść, no i super, no po prostu. Gin, ty gnoju, co strzelasz? Czemu we mnie strzelasz? No nie! Słuchajcie, nie jestem zbyt potężnym wojownikiem. To trzeba przyznać, niestety nie udało mi się rozwalić ani bossa, ani boss rusha nie udało mi się przeżyć. No, także otwórzmy sobie jeszcze pecika może. Tak? No, dawaj jednego. Skip. No i come on! Nie, ja się nie nadaję, słuchajcie, nie jestem dobry do kolonizowania planet. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej odcinków. Jeżeli tak, to łapka, komentarzyk, subik. No i siemano!